PKB, czyli Partnerskie Kluby Biznesu, gdzie będziecie coraz częściej słyszeć to na naszej antenie, ponieważ nie jesteśmy ani my konkurencją dla nich, ani odwrotnie. Co ty, Anita, myślisz o PKB?
<laughs> Dzień dobry przede wszystkim, a może już dobry wieczór, bo jest wieczorem. No bardzo ciekawa inicjatywa, jeżeli chodzi o nawiązywanie relacji biznesowych. Przede wszystkim dla mnie robi wrażenie to, że jest tam po prostu ciepło, czyli nie ma tak sztywnie jak w niektórych organizacjach.
Ciepło, nie że było duszno, bo to też, bo było bardzo dużo ludzi, tylko po prostu atmosfera była luźna.
<laughs> Tak. Dokładnie. Atmosfera luźna, bardzo duża otwartość od strony przedsiębiorców, którzy prowadzą dobrze prosperujące duże biznesy, a przeważnie taki przedsiębiorca nie ma czasu na takie spotkania i raczej jest zamknięty dla środowiska zewnętrznego, a tu jest zupełnie inna różnica, więc uważam, że dokładnie.
No. A poza tym oni się normalnie zachowują.
<laughs>
Skala biznesu, które oni robią, a tutaj zachowują się absolutnie normalnie i to jest.
Jest też ta otwartość, nie? Na zasadzie, że powiedzą dokładnie, co robią, czego ewentualnie szukają w tym momencie, czego potrzebują przy swoim biznesie, ale też są otwarci na to, żeby ktoś im coś zaoferował.
No. No dobra, posłuchajcie, drodzy słuchacze nasi, kochani, w związku z tym, że DAO jest od tego, żeby was inspirować, żeby dostarczać wam różnych informacji użytecznych, to Anita w DAO jest od tego tutaj dla nas wszystkich. Ma ogromną wiedzę i pomaga w pozyskaniu różnego rodzaju finansowania, a w najbliższym czasie będą środki, które mogą dość dużą ilość naszych słuchaczy zainteresować.
Tak, chętnie bym powiedziała o pewnym programie unijnym, który jest dotacją na to, żeby... Znaczy w sumie może zacznę od tego, że nazywa się to beznadziejnie, bo nazywa się kredyt ekologiczny, a nie jest kredytem.
To chyba urzędnicy wymyślili to, co?
<laughs> Myślę, że tak.
Kredyt ekologiczny.
Odstrasza od razu. Nikt przecież nie bardzo chce się rozglądać za kredytem, jeżeli wie, że jest możliwość dotacji.
Kredyt ekologiczny.
I to się oczywiście z czegoś tam bierze, bo pewne załączniki są kluczowe. Ale jest to dotacja energetyczna. My to mówimy potocznie w naszym żargonie, że tak powiem, biznesowym, premią ekologiczną to nazywamy. Ten program. To już jest trzeci nabór, trzecia edycja.
I o co chodzi w tym?
Właśnie chciałam zwrócić na to uwagę, ponieważ według mojej tutaj oceny jest on bardzo interesujący. Po pierwsze jest to dla całej Polski. Oczywiście poziom dofinansowania jest różny w zależności.
Czyli znowu warszawiacy dostają w plecy i ci, co dookoła w obwarzanku też.
Trochę zależy, bo warto zwrócić też na to uwagę, że Warszawa, jeżeli w programie można użyć pomocy de minimis, myślę, że kiedyś o tym chętnie opowiem, czym w ogóle te pomocy się różnią, to wtedy do 80%, czyli gdzieś do granicach około miliona, 1 200 000 albo 300 300 tysięcy euro jest limit, można by było pozyskać takiego dofinansowania, bo Warszawa wtedy nie jest wykluczona. Żeby wiedzieć, w jakich przypadkach Warszawa jest wykluczona, a w jakich nie, no to myślę, że kiedyś szerzej możemy się temu przyjrzeć.
Mhm.
I teraz cała Polska może otrzymać i w zależności od danego regionu jest różny poziom finansowania. To jest 70, 80%, 50, 60, różnie to się odbywa. Ale nazywa się to ekologia, a można zmienić wszystko w swojej firmie. Można tak, wymienić cały park maszynowy, zmodernizować budynek, wymienić...
Park maszynowy, przepraszam. Park maszynowy pod kątem zużycia energii, tak?
Tak. Tak, tak, bo jeżeli wymienisz...
Czy musimy coś udowodnić?
Tak, ważne jest tutaj udowodnienie, że cała nasza inwestycja wyniesie wskaźnikiem minimum 30% efektywności energetycznej, czyli jeżeli zainwestujemy w te działania, które tam chcemy, to mamy wskaźnik oszczędności na poziomie przynajmniej 30%. I możemy, tak jak mówiłam, całe elementy, jeżeli chodzi o maszyny, urządzenia, ale też termomodernizacja okna, drzwi, system grzewczy, fotowoltaika, czyli generalnie możesz <laughs> tak odnowić swoją całą infrastrukturę biznesową.
System grzewczy? Szeroko. Okej.
I to jest super, a limit jest do 50 milionów euro, czyli też bardzo duży.
Limit czego?
Tej dotacji, w sensie,
Jestem firmą i chcę dostać 50 milionów euro i dostanę, jeżeli uzasadnię to?
jeżeli tak, jeżeli uzasadnisz, to tak, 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 tak.
Jeżeli jestem tak duży, że to pochłonę. No dobrze, ale to rozmarzyliśmy się.
<laughs> Ale wiesz, generalnie programy są na poziomie tam 2 milionów, ale też 10.
Mówmy o... No właśnie tak.
To jest takie realne, w zależności wszystko od tego, jak dużo masz to przedsiębiorstwo, jak dużo masz potrzeby.
Pewnie najwięcej będzie między 500 tysięcy złotych a 2 miliony.
A wiesz co, trochę nie, bym powiedziała, że do 10, bo jeżeli zaczynamy wchodzić w park maszynowy, no to jedna linia potrafi kosztować 2 miliony.
Tak?
Oczywiście w zależności jaka, ale później jeszcze się okaże, że masz budynek obok, który w sumie generalnie jak ocieplisz, wymienisz okna <laughs> i postawisz coś tam, to będzie twoim magazynem, a jak już magazyn, to w sumie fajnie by było mieć automat pakujący i ci się kwota <laughs> zaczyna robić, nie?
Ale ten automat pakujący to już nie jest modernizacja, tylko nowy sprzęt.
Jeżeli...
To też wchodzi?
No i to wszystko zależy. Jeżeli jesteśmy w stanie uzasadnić rozbudowę, że na przykład coś było ręcznie i ta efektywność energetyczna właśnie wtedy była wysoka, a to zautomatyzujesz w jakiś sposób i wchodzi nam jeszcze efektywność energetyczna, to wtedy tak.
Okej.
Natomiast nie...
A ty jako specjalistka pomożesz zapanować nad tym.
Tak, tak, tutaj jest potrzebna pomoc, nie tylko moja, ale też...
No bo ludzie się nie znają na tym.
Tak, tak, nie tylko moja, ale też audytorzy energetyczni tam opiniują i się wypowiadają. Łączymy swoje siły, my wypowiadamy się na temat to, co może być kosztem kwalifikowalnym, czyli okej, na to możesz wydać i to możemy rzeczywiście sfinansować, a co może być, a znowu audytor mówi okej, tutaj jesteśmy w stanie uzasadnić tą oszczędność, więc No więc to uważam, że to dofinansowanie jest bardzo, bardzo interesujące. Jest ono na całą Polskę i startuje w październiku.
No i dobra, i teraz robimy chwilę przerwy, żebyście sobie to w główkach poukładali. Tradycyjnie możecie sobie wejść na naszą zakładkę dla biznesu, bo to jest DAO Biznesu i tam Anita przygotowała wszystkie informacje, znaczy wszystkie, no, linki, żebyście sobie weszli do jej strony, bo to ona się na tym zna, ale to jest właśnie ten punkt, gdzie dzięki nam, dzięki słuchaniu tego i oglądaniu i czytaniu traficie na kompendium wiedzy do Anity, tak?
Tak, ważne, żeby wiedzieć, że coś takiego jest i może komuś się to przyda i później iść dalej, nie?
Czyli posłuchaj ta Barry White'a i poczytaj ta, zaraz wracamy. No i dobrze, jesteśmy z powrotem. Muzyka była fajna, bo u nas jest muzyka bardzo fajna, natomiast mogliście sobie zobaczyć, co tam jest napisane i te wszystkie informacje. Możecie zadawać pytania przez maila, możecie dzwonić do Anity, ona ma zespół ludzi, którzy wam pomogą, no bo w końcu od tego są. I teraz przybliżmy dalej, bo to jest kredyt ekologiczny, tak jak mówiliśmy w poprzednim wejściu, możemy sobie zmodernizować, nawet okna wymienić, tak?
Tak, jeden z elementów może być nawet wymiana okien czy drzwi.
Macie starą halę produkcyjną albo stary warsztat i możecie go sobie termomodernizować.
Tak, my to oczywiście tutaj mówimy bardzo, bardzo tak uproszczenie. To nie jest prosta dotacja, tam jest dużo wytycznych. Naprawdę trzeba wiedzieć, jakie elementy można zakwalifikować jako taki ten koszt kwalifikowalny, czyli ten wydatek, a jakie nie można. Jest w zależności wszystko od przedsiębiorstwa, od tego audytu energetycznego, ale naprawdę to jest fajny projekt, ponieważ jedną dotacją można całkowicie unowocześnić swój biznes.
No dobrze, powiedz teraz, kiedy się zaczyna nabór?
To jest trzeci nabór, teraz zaczyna się w październiku, chyba 17, ale tam daty dokładnie nie znam pewne.
Ile czasu trwa cała operacja formalna?
Znaczy nabór trwa do grudnia, ale przygotowanie wniosku to jest proces dłuższy, nie? To jest zawsze parę tygodni, nawet audyt będzie 3, plus napisanie wniosku z jakieś 2, 3, no tak jak zawsze przy tych dotacjach.
Czyli trzeba się spieszyć. No dobra, i pieniądze, załóżmy, symulacja taka. Jest przedsiębiorca, który, żeby było łatwo liczyć, potrzebuje 1 000 000 złotych, bo powiedzmy ma warsztat, halę produkcyjną, co, jakkolwiek. Część na termomodernizację chce wydać, część na unowocześnienie parku maszynowego.
Jaki procent, bo to jest kredyt, ale z dotacją, czyli umarzalny częściowo.
Wiesz co, to jest tak, nie do końca. Osobno trzeba oczywiście mieć jako załącznik promesę kredytową. No i tam jest wytyczne, ile po prostu banków może, znaczy jakie banki mogą tutaj podać tą promesę. I masz samą promesę. A obok starasz się, składasz wniosek do operatora, do BGK też to tam tą informację znajdziecie. Składasz wniosek o dofinansowanie. I jak otrzymasz dofinansowanie, to teraz tak, możesz podpisać tą umowę kredytową tylko na wartość dofinansowania i to jest od razu spłacane tą umową, a możesz na przykład sobie część wkładu własnego w ogóle skredytować.
Tak?
Więc generalnie to nie wygląda w ten sposób, że ty bierzesz kredyt, umarzasz, część spłacasz, część nie, tylko to po prostu idzie ta dotacja przez bank, tak bardzo, bardzo obrazując, upraszczając, bo to wiadomo, że inaczej się...
Dość skomplikowane.
No raczej musi to być prowadzone przez człowieka, który się na tym zna lub osobę, którą masz wydelegowaną w firmie.
No właśnie, no właśnie.
Tak, tak.
Czyli jedna osoba, no jeżeli już 1 000 000 złotych bierzemy, to jedna osoba powinna się zajmować w firmie tylko i wyłącznie tym, bo to już są poważne środki, ale wy pomagacie we wszystkim, czyli prowadzicie delikwenta za rączkę.
Mhm. Tak, i powiem Ci, że bardzo to jest cenione przez naszych klientów, bo to się tak wydaje, to nie tylko przy tej dotacji, tylko przy każdej. Zasady rozliczenia, czy ten koszt przeszedł przez bazę konkurencyjności, co kiedyś tam wspominaliśmy, czy były zaliczki, czy na pewno jest osobne konto do prowadzenia, osobna księgowość. Zawsze firma powinna wydelegować pracownika albo to zlecić, bo później jak jest bałagan, no to są zwroty, nie?
No właśnie, to jeszcze chodzi o to, że jak są zwroty, to może być tak, że wszystko muszą oddać? Przez drobny błąd. Ludzie się tego boją, bo kiedyś dawno, dawno temu, do dzisiaj to ludziom tkwi w głowach, że czasami zrobili jeden głupi błąd i musieli całą dotację zwracać.
Mhm. Mhm. Wiesz co, no bo w sumie tak jest, znaczy zależy, co to znaczy głupi błąd, nie?
Głupi błąd.
Bo jeżeli wydał to środki tam, gdzie nie powinien, no to może podważyć się cały projekt.
Nie, no to z wami określa to, na co powinien wydać i tego się trzymamy, ale kiedyś to były takie wręcz formalne, jakieś źle papiery złożone i już była awantura.
Mhm. Wiesz, no trudno mi wypowiadać się nawet nie znam tych historii, więc nie chciałabym tutaj przytaczać nawet tych przykładów. Wiesz co, no zasada jest taka, że jeżeli pilnujesz rozliczenia i dowozisz celów, no to tej dotacji nie zwracasz, no więc tak.
Czyli wy pilnujecie tego, żeby delikwent nie zrobił głupiego numeru.
No tak, to od razu jak się...
Albo jak już zrobi, to będzie wiedział, czym ryzykuje.
Wiesz co, jak się pracuje z klientem, to od razu się mówi, że tu sobie można jakby na to pozwolić, a na to nie i trzeba naprawdę pilnować tych środków, bo to nie są dotacje, które były kiedyś, że nie wiem, wziął na coś, a kupił samochód, to już tak nie działa. I naprawdę trzeba być skrupulatnym i wyjść z założenia, że jak biorę na tą inwestycję, to biorę na tą inwestycję i nie kombinować. Jak się kombinuje, no to kiepsko się z tym wychodzi, bo za 3 lata będzie kontrol i ktoś naprawdę nie będzie pamiętał, co sam nakombinował, <laughs> więc lepiej mieć przejrzystość w papierach i wtedy nie ma problemu, nic nie zwracasz.
To się źle kończy. Tak.
A jeżeli ci się projekt nie powodzi, czy coś nie idzie w tym kierunku, to wcześniej można to zgłosić, zaaneksować, nie wiem, zmienić. Wszystko kwestia relacji.
Jaki jest czas rozliczenia tego?
Różnie. Różnie bo sobie określasz, nie? To może być 2 lata, może być 3 lata.
Czy to nie jest gwałtownie? Pół roku musimy kupić, rozliczyć.
Nie, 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 bo to jest normalny projekt z funduszu FENG, czyli tych na rozwój i na przyszłość danego przedsiębiorstwa. To nie jest tak jak struktury KPO. KPO mają to do siebie, że są krótkoterminowe i wstecz rozliczenia, więc można spokojnie zaplanować całą inwestycję długoterminową.
No dobra, idziemy znowu na przerwę i po przerwie powiemy sobie o geografii, czyli bo nie wiemy co, gdzie i czy generalnie Anita może każdemu pomóc, ale to już po przerwie. No i dobrze, teraz będziemy sobie mówić o tym, bo wszystkie systemy dotacyjne, wszystkie wsparcia są takie nierównomierne, czyli załóżmy w Białymstoku można dostać więcej i lepiej, a w Warszawie gorzej i trudniej.
Znaczy to właśnie wynika z tych definicji pomocy publicznej, czyli jakby część jest pomocy tak zwanej de minimis, znaczy nie tak zwanej, wprost de minimis. No pomoc de minimis to większość przedsiębiorców wie, co to znaczy. To znaczy, że ma limit 300 tysięcy euro na 3 lata. I on często jest wykorzystywany, ja już chyba nawet kiedyś wspominałam, na przykład jako zabezpieczenie kredytu, albo nie wiem, w ZUS-ie się ma, czy tam w Urzędzie Skarbowym może jakiś układ ratalny, albo na jakieś dotacje się brało, subwencje na tam pracowników czy coś, no to te środki są wykorzystywane. No i jeszcze ten limit się jakby skraca i tam zeruje po tych 3 latach, tak.
W 3 latach.
I u nas jest taka też polityka w Polsce, że 80% dofinansowania, czyli intensywności dofinansowania, generalnie można otrzymać, jeżeli to jest na pomoc de minimis. Czyli na przykład, nie wiem, mam jakąś dotację regionalną i wiemy, że to jest z funduszu de minimis, no to nieważne w jakim regionie Polski jesteśmy, będzie 80%, chyba że inaczej definiuje ten program.
A druga rzecz, najbardziej popularna, to znowu jest pomoc regionalna. I do tego jest cała mapa. Jeżeli sobie w Google wpiszecie intensywność dofinansowania mapa regionalna, no to ona się pokaże. I tam jest właśnie pokazane, które regiony Polski mają większy zakres tego dofinansowania, czyli tej intensywności wsparcia, a które regiony mają mniejsze. I definiowane to jest przez to, że po prostu pewne regiony według tej polityki unijnej, według tego rozwoju, który teraz jest planowany, potrzebują większego tego wsparcia, a po prostu Warszawa Centralna jest super rozwinięta, <laughs> dokładnie, i nie musi dostać tych środków.
Jest tak bogata i nie musi dostać. No ale to jest nie fair, dlatego że przecież
Nie wiem.
niektóre firmy mają naprawdę problemy.
Oto przegląd funkcji, które można. Asystent głosowy.
Mamy ekonomicznie różnie, w różnym stopniu rozwinięte przedsiębiorstwa i nieważne, czy one są z Białegostoku, czy z Warszawy. Więc to jest niesprawiedliwe.
No zgadza się, no ale jak to mówię, jeszcze się nie urodził taki, który by wszystkim dogodził. No i tutaj no nie ma tej sprawiedliwości takiej 100% w gospodarstwie.
Czyli musimy to przełknąć.
Dokładnie i patrzeć, z czego możemy skorzystać, bo to już jest naprawdę ostatnia prosta, jeżeli chodzi o fundusze. Długo też na nie czekaliśmy.
Ile tych środków jest?
Są bardzo dużo, ponad 660 miliardów. No, więc jakoś tak dosyć dużo, dosyć dużo.
Będziemy szaleć.
Dosyć dużo, aczkolwiek dużo tych
Będziemy wymieniać sobie wszystko. Protezy.
<laughs> dużo programów jest oczywiście też gminnych, no różnie jest z tymi środkami.
Bo jest nie tylko dla firm, dla gmin też jest, tak?
Natomiast,
Dla samorządów.
ale mówimy teraz o kredycie ekologicznym czy wszystkich?
Tak.
Aha, no to przepraszam, no to w kredycie ekologicznym jest chyba 660 milionów, a ja mówiłam o całości, nie, że jest ich...
Jasne. No dobrze, skończmy ten kredyt ekologiczny, bo tym żeśmy zanęcili tutaj naszych słuchaczy.
Mhm. Tak.
Jaki jest rozstrzał od najbogatszych rejonów, czyli pewnie z 50%, tak?
Aha, chodzi ci o intensywność, oczywiście.
Tak.
No wiadomo, tak jak wszędzie wszyscy mówią, czyli Polska Wschodnia ma tego więcej, czyli w granicach 70 czy tam 80 i później idziemy w tą część zachodnią, to jest tam mniej, bywa 40, 50, a nawet obrzeża tam bardzo, bardzo zachodnie Polski to mają 20%.
Mówimy i teraz doprecyzujmy, bo na pewno pojawią się takie pytanie, bo już wiem.
Mhm.
Czy firma jest w Białymstoku, ale modernizację chce zrobić w oddziale w Warszawie i co wtedy?
Znaczy, jeżeli ta firma...
A NIP ma białostocki.
No tak, no i tutaj <laughs> Generalnie jest tak, że tam, gdzie się dzieje inwestycja, tak powinno być brane pod uwagę i też gdzie płacone są podatki.
Nieważne od...
To jest wręcz...
No i wtedy w Białymstoku są płacone podatki, bo tam jest NIP.
No właśnie, więc w tym przypadku trzeba byłoby to zweryfikować. To nie umiem Ci odpowiedzieć na to pytanie.
Dobrze, doprecyzujemy to i dopiszemy do materiału tekstowego na naszej stronie.
Mhm.
Ale generalnie jest to między 50% w bogatych regionach do 70-80% w tych biedniejszych.
Zgadza się. Zgadza się, ale też jest tak, że w zależności od wielkości przedsiębiorstwa, jeżeli znowu przedsiębiorstwo mamy mniejsze, to jeszcze tam ma plus dodatkowo 10 na przykład procent. Jeżeli znowu większe, to ma mniejszego tego dofinansowania. Tam jest jeszcze kilka czynników, które wpływają, no kilkanaście. <laughs> Nie jest to takie wprost, ale nie chciałabym zniechęcać, bo widzę Twoją minę.
To już będziecie...
Uważam, że naprawdę to jest dobra dotacja. To jest super dobra dotacja.
Nie, to jest bardzo dobra, tylko jak wszystkie dotacje jest na początku mało zrozumiała, więc musicie się uzbroić w cierpliwość, musicie sobie wejść na te linki, które są na naszej stronie od tego podcastu, gdzie sobie teraz ględzimy, bo to na stronie u Anity macie wszystko wytłumaczone, nie?
No niestety, no niestety. No nie jest u nas tak na stronie wytłumaczone, dlatego że nie jesteśmy w stanie nadążyć za tym, to w ogóle nie da się wytłumaczyć.
Nie? Ale będą... No dobrze, ale będą dzwonić będą do ciebie i będziesz im opowiadać.
<laughs> Tak, to zapraszam, jak najbardziej. To jesteśmy w stanie podejść od razu bezpośrednio do danego projektu, tak jak tutaj zapytałeś, że tu mamy na Białymstoku siedzibę, w Warszawie budynek, to od razu jesteśmy w stanie to przeanalizować, wgłębić się tam, zadać im dodatkowe pytania, czy to nam uwzględnią na takich parametrach, które my byśmy chcieli.
No dobra, czyli reasumując, jeszcze raz, kredyt się nazywa kredyt ekologiczny.
Dotacja się nazywa kredyt ekologiczny.
Przepraszam, dotacja się nazywa kredyt ekologiczny.
<laughs> Widzisz? Już zostałeś zaprogramowany.
Boże, to jest, no właśnie, to jest straszne.
<laughs> Bardzo zła nazwa, bardzo zła nazwa.
To jest straszne. Czyli to jest kredyt ekologiczny, ale jest to dotacja, czyli nie dostajecie kredytu, ale możecie sobie posiłkować się kredytem dodatkowym, no bo jeżeli to jest 80%, załóżmy, prawda?
Można na wkład własny wziąć, tak.
To wtedy wkład własny jest co? Kredyt?
No tak, wiesz, no tam jest zbyt dużo mechanizmów. Nie chcę wchodzić w takie szczegóły, bo to się bardzo zapętli, ale to, co bym chciała, żeby słuchacze nasi, czy tam przedsiębiorcy wiedzieli, to to, że to jest wysoka dotacja, bo aż do 70%.
Jasne. Dobra.
Cała Polska, warto zweryfikować, czy wasz podmiot się nadaje. I można wymienić od maszyny po okna <laughs> i fotowoltaikę i piece założyć w jednej dotacji.
Rewelacja.
I myślę, że to jest takie kluczowe, a cała reszta to już trzeba indywidualnie tego podejść, bo tam naprawdę jest bardzo dużo wytycznych i później też bez sensu byłoby, żeby ktoś sobie coś tam więcej dopowiedział, a później był rozczarowany.
Rewelacja. No dobra, w takim razie kończymy.
Naszym gościem była Anita Bogusch,
Dziękuję, bardzo mi było miło.
która pomoże naprawdę Wam przejść przez te zawiłości dotacji o nazwie kredyt ekologiczny.
Zapraszam.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.